W celu zaizolowania dachu skośnego pod względem termoizolacyjnym i prawidłowego zarządzania wilgocią w systemie ISOVER Super Vario dobieramy odpowiednią grubość supermaty, na przykład z broszury Thermomatrix. Pierwszą czynnością po przystąpieniu do montażu lekkiej zabudowy, na przykład w systemie Rigips Rigisteel, jest wytyczenie i rozmierzenie skosów na ścianie szczytowej oraz poziomów na ściance kolankowej dla przyściennych listew montażowych. Po rozmierzeniu, maksymalnie co pięćdziesiąt centymetrów, wieszaków systemowych przykręcamy je do krokwi i montujemy na zatrzask profile poprzeczne. Mocowanie wieszaków rozpoczynamy od naroża pomieszczenia i skrajnych elementów. Następnie rozwijamy rolkę supermaty o lambdzie zero przecinek zero trzydzieści trzy i po strzepnięciu jej dla uzyskania deklarowanej grubości przycinamy ją na szerokość rozstawu krokwi plus dwa centymetry, aby wełna, rozprężając się, ściśle wypełniła przestrzeń międzykrokwiową. W przypadku supermaty nie jest potrzebne dodatkowe sznurkowanie. W ten sposób sukcesywnie wypełniamy pierwszą warstwę przestrzeni między krokwiami. Przed montażem drugiej, poprzecznej warstwy wełny demontujemy profile systemowe i montujemy supermatę na wieszaki systemowe. Po ułożeniu warstwy poprzecznej, która ma dodatkowo za zadanie eliminować mostki cieplne, montujemy poprzeczne profile wsporcze dla płyt gipsowo-kartonowych i naklejamy dwustronnie klejącą taśmę montażową. W przypadku folii paroizolacyjnej ISOVER Vario K M Duplex lub rzepową taśmę montażową ISOVER Vario Extra Fix w przypadku systemu ISOVER Vario Extra Safe. Następnie montujemy przez przyłożenie jedną z folii systemowych o zmiennym oporze dyfuzyjnym, pamiętając o co najmniej dziesięciocentymetrowym zakładzie. Po zakończeniu i sprawdzeniu prawidłowości ułożenia zaklejamy zakłady folii w celu uzyskania szczelności odpowiednio taśmą ISOVER Vario Multitape lub Extra Tape. Rozmieszczamy pierwszą warstwę płyt gipsowo-kartonowych i mocujemy je wkrętami do stelaża systemowego.
Przygotowujemy masę szpachlową i szpachlujemy łączenie płyt. Po przeschnięciu szpachli montujemy drugą warstwę płyt gipsowo-kartonowych, które też szpachlujemy masą szpachlową i wzmacniamy na łączeniach taśmą zbrojącą zatapianą w masie szpachlowej. Po przeschnięciu szpachli i przeszlifowaniu płyty są gotowe do ostatecznego wykończenia. Już wkrótce zapraszamy na kolejne filmy instruktażowe na YouTube, kanał isover kropka p l.